Dzień dobry. Czy twoi przyjaciele na pewno chcą twojego dobra? Cześć, z tej strony Hubert i bardzo miło mi was widzieć na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o trzeciej regule z książki 12 życiowych zasad autorstwa Jordana Petersona. Przyjaźnij się z ludźmi, którzy życzą Ci jak najlepiej. Może się wydawać, że to dość oczywiste. Przecież tak właśnie wybiera się przyjaciół. Ale czy aby na pewno? Często zdarza się, że kiedy osiągniemy jakiś sukces, to nasi znajomi nie są z tego powodu szczęśliwi. Widzą oni, że sami mogliby osiągnąć coś podobnego, gdyby postępowali inaczej. Podejmowali lepsze decyzje albo mieli więcej możliwości. Nasze powodzenie rzuca światło na ich brak sukcesów, który po prostu ich boli, nawet jeżeli brak ten jest jedynie chwilowy. Mogą nawet umniejszać oni naszym osiągnięciom czy żartować z nich. Czy są więc kimś, kto naprawdę życzy nam jak najlepiej?
Raczej nie.
Prawdziwemu przyjacielowi możemy powiedzieć posłuchaj i rzeczywiście da on nam się wygadać, a jeśli powiemy mu o czymś złym, co nam się przytrafiło, będzie on smutny. Nie będzie przerywał, opowiadając o czymś gorszym, co jego spotkało, ani nie będzie w duchu cieszył się z tego, że coś nam się nie powiodło. Co więcej, jeżeli powiemy mu o jakimś naszym sukcesie, to będzie się z niego cieszył. Nie będzie w głębi duszy zawistny, nie będzie próbował licytować się na osiągnięcia, przypominając swoje prawdziwe lub wyimaginowane sukcesy. Nasz przyjaciel nie powinien być także obojętny na wszystko i negujący jakiekolwiek znaczenie naszych zwycięstw i porażek. Nie powinien też lekceważyć czy umniejszać wartości, które są dla nas ważne. Dajcie mi znać w komentarzu, ilu wy macie prawdziwych przyjaciół. Jestem bardzo ciekaw. Czasem możemy też znaleźć się w towarzystwie osób, którym po prostu na niczym nie zależy. Uważają one, że życie nie ma sensu i dlatego nie warto wkładać w nie zbyt wiele wysiłku. Wolą spędzać ten czas na imprezowaniu i odurzaniu się używkami, albo przykuci do ekranu telewizora lub komputera, po to tylko, by uciec od rzeczywistości, z którą sobie nie radzą. Mogą to być niekiedy bardzo inteligentne osoby, jednak ich cynizm sprawia, że powinniśmy unikać częstego wpływu takich ludzi. Możemy się także znaleźć w sytuacji, w której przyjaźnimy się z kimś tylko dlatego, że lepiej wyglądamy na jego tle, przez co też czujemy się lepiej. Jeden niezaliczony przedmiot na studiach nie wygląda tak strasznie, jeśli porównujemy się do kolegi, który w ogóle nie dostał się na następny rok. Zobaczcie, jak wygląda osoba, która co weekend wypija kilka drinków na tle alkoholika, a jak na tle osoby niepijącej. To dość drastyczny przykład, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. Wszystko jest względne. Porównując się do osób, które radzą sobie gorzej od nas, czujemy się dobrze z tym, jacy jesteśmy i nie czujemy presji, aby wkładać wysiłek w swój rozwój. Jeśli wszyscy nasi znajomi zrezygnowali z pójścia na studia, to będzie nam dużo łatwiej postąpić tak samo. Sytuacja wyglądałaby zgoła inaczej, gdybyśmy to my byli jedyną osobą z grupy, która nie podejmuje wysiłku, by zdobyć wyższe wykształcenie. Działa tutaj społeczny dowód słuszności.
Jeśli macie wątpliwości, czy ktoś jest dla Was dobry, to czerwoną flagą może być na przykład sytuacja, w której kiedy rzucamy palenie, nasz przyjaciel oferuje nam papierosa. Wiecie, obaj palimy, ja próbuję rzucić, a on częstuje mnie, żeby poczuć się lepiej i żebym nie przypominał mu cały czas, że zrobiłem coś, czego on nie umie zrobić. Osoba, która woli ściągać swoich bliskich na dno, zamiast samemu podciągnąć się, to nikt, z kim chcielibyśmy mieć bliższe relacje. Wypatrujcie tego typu czerwonych flag. Pamiętajcie, że możecie zostać przyjaciółmi tego kanału poprzez zostawienie subskrypcji. Czasem ludzie mają wątpliwości moralne, żeby wybierać osoby, które naprawdę chcą, aby byli lepsi i się rozwijali, ponad osoby, które znają od dawna. Według Petersona jest to jak najbardziej okej, kiedy zrezygnujemy z inwestowania swojego czasu i energii w osoby, które działają na nas destruktywnie i zwyczajnie ściągają nas na dno. Stosując pewną analogię, nie jesteśmy zobowiązani, żeby iść na dno z nie swoim okrętem. Nie jesteśmy kapitanem niczyjego Titanica. Chciałbym zaznaczyć jednak, że nie chodzi o to, aby opuszczać przyjaciela w potrzebie. Czasem zdarza się, że będziemy musieli się trochę poświęcić, żeby mu pomóc i to normalne. Od tego są właśnie przyjaciele. Należy jednak analizować postępowanie ludzi, którymi się otaczamy, aby nie okazało się, że mamy w swoim otoczeniu osobę, która nieustannie nas rani i nigdy nie przestanie tego robić. Możliwe, że taka osoba będzie nas nawet prosić o pomoc, ale jeżeli jest to kolejny raz, kiedy ktoś próbuje ustawić tę osobę na właściwe tory, to trzeba zastanowić się, czy można jej w ogóle pomóc i czy aby na pewno jesteśmy najlepszą do tego osobą. Dlaczego myślimy, że możemy pomóc komuś innemu, skoro otaczają nas nasze własne problemy i wyzwania? Skąd pewność, że nasze wysiłki rzeczywiście pomogą, a nie pogorszą sytuację tej osoby? Chęć ratunku jest na pewno szlachetna, ale w przypadku niektórych osób niechybnie musi skończyć się tragicznie. Zanim zaczniemy pomagać, trzeba dogłębnie zastanowić się, dlaczego druga osoba w ogóle jest w tarapatach. Niektórzy tacy już są i zamiast pomóc im, prawdopodobnie sami się stoczymy. Nie powinniśmy poświęcać się ratując kogoś, kto nie chce ratunku. Odcięcie się od kogoś takiego nie jest złe, wręcz przeciwnie. Według autora 12 życiowych zasad jesteśmy do tego niejako zobligowani. Niektórzy z Was mogą pomyśleć, że to okrutne, ale nie do końca tak jest. Takie zachowanie nie powinno być tolerowane. Może się także okazać, że to, czego ta osoba potrzebuje tak naprawdę, to przykład, że można coś zmienić w swoim życiu i być może to my musimy być dla niej takim przykładem. Czasem to będzie najlepszy sposób, w jaki możemy jej pomóc i będzie wymagał on zerwania lub ograniczenia kontaktu. Jeżeli naprawdę chcecie kogoś ratować, to mnie uratuje zostawienie łapki dla YouTube'owego algorytmu. Jeśli macie kolegę lub koleżankę, z którymi nie polecilibyście kontaktu swojej siostrze, swojemu ojcu czy córce, to po co sami mamy utrzymywać z nimi taki kontakt? Nie jesteśmy zobowiązani do wspierania osób, które sprawiają, że świat jest gorszym miejscem, a dobieranie sobie ludzi dobrych nie jest samolubne, jest właściwe i godne pochwały. Szukajmy osób, które szczerze interesują nasze ambicje i które nie będą tolerować naszego użalania się nad sobą. Wzmocni to naszą determinację do robienia tego, co jest właściwe. I chociaż przebywanie z taką osobą będzie dla nas wymagające, to powinniśmy znaleźć w sobie siłę i śmiałość, aby to robić.
Ważny komunikat do widzów. Moi mili, czytajcie książki. Podsumowując, przyjaciele mają ogromny wpływ na to, kim jesteśmy, a ich wybór jest naprawdę bardzo ważny. Prawdziwy przyjaciel jest osobą, z którą możemy podzielić się zarówno dobrą, jak i złą nowiną, wiedząc, że wysłucha nas i naprawdę przejmie się tym, co usłyszał. Powinien mieć też swoje cele i ambicje i chociaż zdarzają się nam wszystkim wpadki i gorsze okresy, to w długiej perspektywie powinien poprawiać swoje życie odpowiedzialnie i świadomie je budując. Powinien być dla nas inspiracją do tego, żebyśmy my również poprawiali nasze życie, pokazując nam, że możemy być lepsi niż aktualnie jesteśmy. Przyjaźnijcie się z ludźmi, którzy życzą Wam jak najlepiej. Dzisiejszy materiał powstał w oparciu o trzeci rozdział książki 12 życiowych zasad Jordana Petersona i jeżeli ktoś jeszcze nie widział dwóch poprzednich odcinków, to zachęcam do ich obejrzenia. Może pozytywnie wpłynąć to na Wasze życie. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Zachęcam także do samodzielnego zapoznania się z książką. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, to koniecznie zostawcie subskrypcję i pamiętajcie o dzwoneczku. Dzięki temu regularnie dowiecie się czegoś ciekawego. Zostawcie też lajka dla YouTube'owego algorytmu i napiszcie mi, co mogę zrobić, żeby filmy były jeszcze lepsze dla Was. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Gdzie są moi przyjaciele? Hele, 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 hele. Jest taka piosenka.
Tak, ale nie musisz fałszować.
I mamy końcówkę.
Ja się na to nie zgadzam.